Hejka kochani, z tej strony Natemix i witam was w kolejnym odcinku z mapki. Nagrywam już kolejny raz tą mapkę i będzie dwunastominutowa, tak jak zawsze chcieliście. W sumie to nie wiem, ale jeśli byście chcieli tamtą, więc to nagram, nagry-, właśnie nagrywam teraz tą i po prostu ją wstawię. Więc zaczniemy dalej, nie będę po prostu przedłużać, bo chciałabym już się dużo więcej dowiedzieć, więc tym razem idziemy w prawo. Zgaduję, że wilk już tam jest, hech. Okej, w prawo, czyli na wzgórze idziemy. A to coś to, z tego co się dowiedziałam, to jakieś bugi po prostu i sam twórca nawet nie mógł ogarnąć, jak to naprawić, coś takiego, po prostu takie mody są niektóre. Więc idziemy teraz na wzgórze i będziemy kontynuować po prostu naszą rozgrywkę. O nie, tutaj są ustawione pułapki. Muszę się na nie uważać. Gdzie? Gdzie pułapki? Chyba Włochacz już dotarł na miejsce, hech. Jakby słyszę jakieś po prostu głosy w tle, buczący komputer czy klikaniem, no to przepraszam, no ale taką mam klawiaturę i ogólnie komputer już dużo, nawet długo już chodzi, więc może właśnie buczeć. Ogólnie to chciałabym was podziękować, że przynajmniej e, brać, bier, bierzecie udział w tych ankietach, bo na początku myślałam, że chyba w sumie nikt nie będzie brał udziału, bo jakby to powiedzieć, ja już podupadłam, nie robiłam, chyba dziesięć miesięcy nie robiłam filmiku, pamiętam. I po prostu wiedziałam, że mogłabym się rozczarować i po prostu ankieta by nie była w ogóle zrobiona. I byś w ogóle było, by było zero po prostu procent na wszystko, że nikt by po prostu nie korzystał, ale jednak coś tam zrobiliście. Wam dziękuję za to, że przynajmniej robicie te ankiety i w ogóle uczestniczycie w nich.
I teraz tak, zastanawiam się, co ja złego teraz zrobiłam. Chyba, nie wiem, jak chyba dobrze idę, mi się wydaje, bo bariera by była chyba, mi się wydaje. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, no to połowa odcinka będzie taki nie za bardzo. O, spoko, chodzę, bardzo fajnie się skacze. Uff, w końcu na miejscu. A, już koniec? Okej. Jesteśmy tutaj w górze takie. O, tu jest. Cześć! Matko, jak się zmęczyłam. Mogłem pójść z tobą skrótami. Ale i tak byś wygrał. Jesteś za szybki, hech. Widzę, że oglądasz księżyc. Mojego drugiego przyjaciela. Gdyby, gdy tylko zobaczę, to jasne. Białe koło, nie mogę od niego oderwać wzroku. Nie czuję się wtedy realistycznie, materialnie. Jestem jedynie widzem oglądającym dla mnie spektakl, jak w teatrze. Czuję, jakbym był inny od wszystkich. Żył na innej planecie, że wszystko jest możliwe. Hech, pewnie dlatego, że nie mam przyjaciół. Aha. Hech, pewnie dlatego nie mam przyjaciół. Aha. Każdy uważa mnie za dziwaka. Jakąś nieludzką, chodzącą istotę. Szczerze? Mam ich wszystko, wszystkich gdzieś. Jestem sobą i to się liczy. Dlatego bardzo ci dziękuję, że spędzasz ze mną ten czas. To wiele dla mnie znaczy. Chciałbym wiedzieć, co do mnie mówisz wyją- wyjąć. Nie, lecz niestety to niemożliwe. Ale cóż, taka jest prawda i trzeba się z nią pogodzić. Patrzysz cały czas na ten księżyc. W sumie nie dziwię się. Ma w sobie coś takiego hipnotyzującego. Nie da się tego opisać słowami. Czasami widzę, jak księżyc pulsuje, hech. Jakby przemawiał do mnie. Świat jest taki cudowny. Na przykład lasy, które ktoś powie, no jakieś krzaczki, drzewka, zwierzątka. Natomiast dla mnie to kompletny inny wymiar, inna planeta. Wiatr kołyszący korony drzew. Kropelki wody spadające z liści, niczym rosa po trzci-, trzcinowym źdźble. Tyle piękna, a tyle bólu. Chciałam zostać w tej chwili na zawsze.
Oglądając niebo z tobą i rozmyślając. Wow, hech, nieźle ci się wyżaliłem. Mam nadzieję, że ci się to nie przeszkadza, hech. Ma, mm, co? Tata? Tata. Wilku, co ty robisz? Nie, Włochacz, wracaj! Mój Boże, Włochacz biegnie do mojego taty. Muszę go dogonić. Wow, widzicie? Czemu on zaczął biec do, moje, do mojego taty? To będzie fajna fabuła. Ciekawe, czy już koniec będzie, czy nie. Bardzo mnie ciekawi. Oby ten wilk nie zginął. W sumie chyba dobrze, myślę, że dobrze chyba idę. Strzały? O nie! Chodźmy do góry. Ruszaj się, postacio. Ha, ha, ha. Myślałem, że mi uciekniesz. Przede mną nikt nie ucieknie. Idealnie będziesz pasował do mojej kolekcji na ścianie. Czekałem na to tak długo. Tato, nie! Miejmy już to za sobą. Co? <gasps> O nie. Nie. Naprawdę? Nie, nie strzelaj. Nie.
Czemu idziesz? Czy on nas postrzelił? Co teraz? Gwiazdy widać. Czy mi się wydawało? To jest nie tak. <gasps> Koniec? Co? A co? Właśnie. Chyba nie ma drugiej części. Nie widziałam przynajmniej ja. Mam nadzieję, że ta osoba, ta, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, to mam nadzieję, że zrobi kolejną część, bo jestem bardzo ciekawa, co się dalej stanie. Zabił własnego syna. No ale nieumyślnie, bo chciał się zabić te-, tego wilka. Jezu, jakie to jest... No wciągające, że tak powiem, ale trochę smutne, jeśli mam być szczera. No tutaj reżyseria, takie głupoty, także no. Mapka skończona. Raczej tak, bo już mi tutaj wchodzą animacje, reżyserie, scenariusz, to wszystko. Więc... Więc tak, to na tyle w tym odcinku w takim razie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli chcecie takiego typu jeszcze odcinki, na przykład mapki, to zapraszam po prostu do brania udziału w ankiecie. Mam na-, chyba zaraz sprawdzę, jaka jest dostępna jakaś fajna mapa i zapiszę ją w ankiecie. Jakieś kilka map znajdę i będziecie mogli wybrać, którą mam nagrać. No tak, to jest chyba koniec. Dzięki za przejście mojej mapy. Starałem się, aby mapa była klimatyczna oraz ciekawa. Mam nadzieję, że mi się udało. Chciałem podziękować yy, za montowanie, serwer oraz innych pomocników, którzy postanowili mi pomóc. Bramka by Kassar. Koniec? I to wszystko? To nie wiem, to nie, nie wiem, czy będzie kontynuacja. Mi się wydaje, że powinna być. Także zachęcam Was do, do brania udziału w ankiecie, która będzie oczywiście nie od razu jak prześlę film, ale kilka minut trzeba poczekać, ale to nic się dzieje. Także Myślę, że odcinek się, jeszcze raz myślę, że odcinek się podobał. Jeśli się spodobał, to możecie dać lajka i jak jesteście nowi, to możecie kliknąć w dół i kliknąć w czerwony przycisk subskrybuj. O, i możecie też dać dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o nowych filmach. Także widzimy się w następnym. Bye.